Półtorej roku temu na zebraniu padł pomysł, no i zaczęło się od tego momentu tworzenie małej stajenki, miało być małej. No a w tym roku to jest parę ładnych tysięcy osób. Na jeden dzień przykładowo przypadało przeszło trzy tysiące osób tutaj, co przyjeżdżają na pół godziny, pochodzą sobie, pozwiedzają. Ludzie przyjeżdżają zewsząd dosłownie. Prudnik, Biała, Kędzierzyn na okrągło tutaj jest, Zdzieszowice, z Zabrza żeśmy znajomych widzieli. No dużo osób, ze Strzelec.
Jeśli chodzi o przygotowania, to one trwają już długo, długo przed grudniem. Jest tu sporo osób, działa. No wiadomo, lampki zawiesić, zwierzątka przyprowadzić i przede wszystkim te zwierzęta tutaj trzeba karmić, trzeba przy nich robić. I tutaj podziękowania dla pana Marka, który tutaj cały czas z nimi siedzi. No więc długo, długo to trwa, ale efekty widać i z których się bardzo, bardzo cieszymy.
Czy z roku na rok ta stajenka jest rozbudowywana?
Tak jak Robert mówił, już w zeszłym roku zaczęliśmy i w tym roku jest rozbudowana, jest więcej zwierząt, jest więcej światełek, więcej rzeczy, więc myślę, że w przyszłym roku będzie jeszcze bardziej efektownie.
Jakie zwierzątka tutaj są nietypowe?
W tym roku właśnie tu alpaki mamy nowe, to właśnie alpakarnię trzeba było dobudować, tam świnka jest z przodu, to świn-, do świnki trzeba było boks wybudować, tutaj do kurczaków domek jest postawiony. No i to, co na zewnątrz, poza tą stajenką, jest scena, są te światełka, choinki, tam jest renifer,
Zwierząt mamy sporo, bo jest i lama, są alpaki, kury, króliki, kozy, baranki, owieczki.
kozy, owieczki, które dwudziestego czwartego się dwie młode urodziły. Na dzień dobry tutaj.
Tak jest.
<laughs>
Tak jest. No jest świnka, konik, kucyki, papuszki, osiołek, więc sporo zwierząt mamy.
Kaczuszki dwie.
Te zwierzątka są tutaj od gospodarzy, czy...
Częściowo tak, od gospodarzy, ale część jest od sąsiadów, od ludzi zaprzyjaźnionych, którzy wcześniej już wyrażają chęć, że chcieliby tutaj przysłać swoje zwierzątka. No i dlatego bud-, rozbudowujemy to troszkę i tak już jest pomysł, żeby o kolejne dwa, trzy stanowiska dobudować na przyszły rok.
Szczerze powiem, że pierwszy raz jestem e, przy stajenkach, gdzie jest tak dużo zwierząt, e, bo są żywe e, oczywiście w innych miastach, ale tutaj jest naprawdę tego ogrom. Jest też super klimat, przez to właśnie jak oświetlone są szopki od zwierząt, czy jak drzewka, teraz jeszcze dodatkowo ta orkiestra fantastycznie gra, więc no, przecudowny klimacik. Na pewno dla dzieci jest to fantastyczne rozwiązanie, bo tutaj moje się rozbiegły, więc za chwilę będę ich na pewno szukać. <laughs> Natomiast jeżeli chodzi o mnie, ja też jestem fanką zwierząt i Jest to troszeczkę inaczej, tak? No bo widzimy szopki i są piękne szopki, naprawdę przecudne, bo i w kościołach, i, i w innych parafiach. Natomiast ta szopka, ta żywa szopka oddaje całkiem inny klimat.
Jest fantastycznie, najbardziej mnie przynajmniej cieszy widok dzieci, które się bardzo cieszą, które te zwierzątka mogą pogłaskać. Te zwierzątka też są takie bardzo przyjazne. Więc moim zdaniem naprawdę i widać tutaj organizację na najwyższym poziomie i dużo takiego serca w to włożonego.
To jesteśmy w ogóle pierwszy raz w czymś takim, bo u nas w Ukrainie czegoś takiego nie ma. Jestem tu w gościach, jestem pierwszy raz i to coś naprawdę aż, aż do serca to tak bardzo ładnie to wygląda, super, bardzo pięknie.
W miejscowości Jaryszów możemy spotkać nie tylko żywą szopkę, ale też niesamowicie oświetlone domy. Jednym z nich, który wpadł nam tutaj niesamowicie w oko, jest dom mieszkańca pana Józefa. Witamy serdecznie. Panie Józefie, proszę mi powiedzieć, od kiedy się rozpoczęła właśnie ta historia z tak fantastycznym oświetleniem?
Powiem pani, pani redaktor, że to jest pierwsze zaskoczenie, bo tak znienacka, na, jeszcze nie było nigdy nagrywane, a nie spodziewałem się, że przyjedzie telewizja <laughs> pod mój dom. A jak to długo jest robione, to już od paru lat. Tylko że to jest każda choinka, czy każda gwiazda, czy ten dzwon, czy to niebo, czy to nie jest nic oryginalnego. Wszystko robione przez swoje palce, czyli najpierw drut wyginany, gięty, później kupowane zielone lampki i tak sto lampek, taki komplet na jedną choinkę. A jest ich tutaj dwadzieścia dwa tych choinek, później gwiazdy też. To nie nic kupione w jakiejś tam hurtowni, tylko komplety kupowane. Tylko problem z tym, że już nie ma tych kompletów zielonych bez programatora. Są z programatorem. A jak programator, to każdy rozumie, że każda choinka zaraz zacznie migać i to jest denerwujące. Siadam, lutownicę i odlutowuję, czy zlutuję, żeby nie. Ile się zdarzy, że się nie udaje niekiedy to zlutować bezpiecznie. Ciach, wyskoczy, no i trzeba nowy komplet. No. I tak to jest, tak się dokłada, jak to co roku zawsze. No, cieszy mnie to, no bo widzę, samochody się zatrzymują niekiedy, podpatrują, każdy pyta też.